Witamy wszystkich bardzo serdecznie na trzecim dniu Dni Sochaczewa. Zapraszamy wszystkich na koncerty odbywające się na naszym amfiteatrze oraz na bogatą strefę gastronomiczną oraz strefę wesołego miasteczka.
Właśnie przed chwilą skończyliśmy ten występ, drodzy Państwo. Jesteśmy zachwyceni tym, jak reagowaliście, jak Wam się podobało i, i nam się podobało w związku z tym i dlatego bardzo serdeczne pozdrowienia dla wszystkich, wszystkich, nie tylko tych, co byli na naszym występie, dla wszystkich mieszkańców miasta Sochaczew.
Dziękujemy za wspólną zabawę. Mam nadzieję do zobaczenia się również z Państwem w przyszłości.
Niebawem. No.
Tak jest.
Pozdrawiamy serdecznie. Kabaret Otto.
Otto.
Mi to się nawet burmistrz Sochaczewa śnił. Co ty gadasz? Naprawdę. Pan Daniel? Pan Daniel mi się śnił.
Witamy bardzo serdecznie, kochani, tu kabaret Paranienormalni.
Prosto z Sochaczewa!
Na gorąco, świeżo po występie, pogoda dopisała, publiczność fantastyczna, proszę Państwa. Dziękujemy za wspaniałe wrażenia i mamy nadzieję, że spotkamy się już w przyszłym roku. Będziemy u Państwa w Domu Kultury z naszym najnowszym repertuarem. A dzisiaj, proszę Państwa, możemy powiedzieć tylko: było wspaniale.
Wspaniała publiczność.
A i pozdrawiam oczywiście gorąco pana burmistrza, panie Danielu. Szacunek, robi pan fantastyczną robotę.
Panie Danielu, ten sen to była prawda.
Wszystkich Państwa serdecznie pozdrawiamy. Paranienormalni, cześć.
Buziaczki.